Panie wojewodo, otwarcie nowej drogi to nietypowa droga i nietypowe miejsce. Jak pan generalnie rzecz biorąc ocenia tą inwestycję i w ogóle tą dzisiejszą uroczystość?
Uważam, że to bardzo ważny odcinek. Po raz pierwszy chyba na terenie naszego regionu taka inwestycja i w takiej technologii. Warto się uczyć nowych rozwiązań, bo one są potrzebne wspólnotom lokalnym, ale to, co dla mnie najważniejsze, to to, że przy okazji budowy tej drogi wybrzmiewa ta dobra współpraca pomiędzy rządem i samorządem. To jest dla mnie najważniejsze, że małe ojczyzny potrzebują wsparcia. Ja jako wojewoda, który reprezentuje gabinet premiera Donalda Tuska w regionie, mogę wspierać takie inicjatywy. 80% dofinansowania, przeszło 3 miliony złotych. Dobrze to powstało, to będzie służyło wspólnocie lokalnej. To jest idea dobrej współpracy między rządem i samorządem.
No właśnie, jak się układa ta współpraca między rządem a samorządem, gdzie w konserwatywnym regionie reprezentuje pan rząd, który nie zawsze koalicja cała podziela te konserwatywne wartości?
Koalicja jest bardzo szerokim miejscem, które łączy różne wrażliwości, łącznie z wrażliwością konserwatywną. To są wartości bardzo bliskie mnie osobiście i nie mam żadnego problemu z tym, aby reprezentować bardzo dobry rząd Donalda Tuska w województwie podlaskim, najpiękniejszym regionie w naszej ojczyźnie.
Ja jeszcze mam wobec tego do pana takie pytanie. Pan jest raczej biegaczem, nie cyklistą, ale tutaj ścieżka typowo rowerowa. Spodziewa się pan kolejnej inicjatywy, tym razem dla osób, które będą biegały?
Biegać można w lesie, biegi są uliczne, ale każda forma aktywności fizycznej to jest dobry sposób, żeby dbać o własne zdrowie i wydaje mi się, że trzeba z tego korzystać. Ruszajmy się, bądźmy aktywni, bo to po prostu profilaktyka i dbanie o nasze zdrowie.
Panie pośle, nietypowa inwestycja i nietypowa pora na jej otwarcie dla cyklistów. Jak pan ocenia generalnie tą holenderską drogę?
Piękna droga, tym bardziej, że jest to droga, która leży przy Muzeum Fotografii imienia Wiktora Wołkowa w Turośni Kościelnej. Myślę, że jak popatrzymy za nasze plecy, to Wiktor Wołkow nie powstydziłby się takich kadrów do swoich pięknych fotografii. Wiemy, że był mistrzem podlaskich krajobrazów, ale nie tylko i myślę, że jeśli mógłby, to na pewno by korzystał z tej drogi nie tylko jako rowerzysta, czy też kierowca samochodu, ale też jako fotograf, bo naprawdę jest na co popatrzeć.
Generalnie wojewoda powiedział, że to dobry przykład współpracy rządu z samorządem, zwłaszcza jeśli one są różnych orientacji politycznych. Pan się z tym zgadza?
Myślę, że się warto z tym zgodzić. Niemniej te pieniądze, które teraz obecnie płyną do samorządów, to są jakieś po prostu ochłapy, brzydko mówiąc, grosze. No, przed chwilą rozmawiałem z wykonawcą tej drogi, który mówi, że no, oni narzekają na brak robót po prostu, a to wynika z tego względu, że rząd Donalda Tuska, którego przedstawicielem jest pan wojewoda w naszym regionie, nie desygnuje środków na programy właśnie dla małych wspólnot lokalnych.
Panie radny, pan jest mieszkańcem tego powiatu, ale też z drugiej strony mocno jest pan związany z gminą Łapy, ale również z wszystkimi miejscowościami, które leżą w okolicy. Z tego okręgu został też pan wybrany. Jak się panu z kolei podoba droga dla cyklistów? Bo pana raczej kojarzę z inną dyscypliną sportu.
Tak, w Łapach się urodziłem, a w gminie Turośń mieszkają moi rodzice, więc te rejony są mi bardzo blisko. Droga jest przeurocza, przepiękna, ale co najważniejsze, to nie tylko inwestycja, to też poprawienie bezpieczeństwa, poprawienie komfortu i dla mieszkańców, i dla turystów, ponieważ tak jak mówił pan poseł, jest tu przepiękne muzeum Wołkowa, które w tamtym roku razem otwieraliśmy, jeszcze jak marszałkiem był Artur Kosicki, a wicemarszałkiem obecny poseł, wicemarszałek Łukaszewicz. Wtedy też tą inwestycję wspólnie razem samorządowo, razem samorząd gminy Turośń, razem z samorządem województwa zrobiły te muzeum i dziś możemy się cieszyć nie tylko muzeum, ale też dobrym dojazdem do tego muzeum, dlatego zapraszamy wszystkich turystów bardzo serdecznie, bo warto odwiedzić gminę Turośń Kościelna i Muzeum imienia Wołkowa.
Nowa droga, pan wojewoda wspomniał, że to bardzo rzadki przykład bardzo dobrej współpracy samorządu z rządem, zwłaszcza jeżeli nie są tej samej barwy.
To są fakty niezaprzeczalne. Ja starałem się też w swojej wcześniejszej wypowiedzi wykazać, jak jedne zdarzenia powodują konsekwencje następnych wydarzeń i cały cykl takich przedsięwzięć. Wyremontowany obiekt tego naszego dworku, umiejscowienie tam Muzeum Wołkowa dało impuls, żeby poprawić otoczenie i wizerunek tego miejsca. I następne potrzeby związane z tym spowodowały, że po złożeniu dobrych wniosków do rządowego programu dostaliśmy dofinansowanie do dwóch ulic wokół tutaj muzeum. Dziś jesteśmy świadkami finalizacji tego przedsięwzięcia. Jak się otoczenie zmieniło, no to wystarczy tylko wytężyć wyobraźnię, jak było, jak jest. I jeszcze jeden element tu jest w ramach realizacji planowanej, to jest program rewitalizacji Turośni Kościelnej i właśnie dawny teren poparkowy i parku, obecnie pozostałości parku, który jest widoczny obok tego dworku. W ramach tej rewitalizacji planujemy doprowadzić do porządku, ułożyć tam ścieżki, żeby było miejsce do odpoczynku, do relaksu w tym bardzo historycznie pięknym otoczeniu muzeum.
Skąd ten pomysł na taką drogę? Bo droga jest nietypowa. Nie spotkałem się jeszcze z taką drogą. W swojej przeszłości byłem dyrektorem WORD-u, więc tematy dróg i bezpieczeństwa jest mi znane, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
To jest pokłosie wyjazdu do Holandii, ponieważ od lat bardzo aktywnie rowerowo się udzielam, uczestniczę w różnego rodzaju rajdach. Będąc w Holandii, wypożyczałem rowery i jeździliśmy po Holandii. Jak zauważyłem infrastrukturę rowerową daleko dalej rozwiniętą i posuniętą w Holandii, oni mają oczywiście wieloletnie tradycje w tej kwestii, zauważyłem tam, że na osiedlowych drogach o małym ruchu, drogach lokalnych, jest taka infrastruktura pozwalająca na to, żeby godzić ruch samochodowy z ruchem rowerowym, zwiększając bezpieczeństwo rowerzystów. Przeniosłem to na nasz grunt. Trochę czasu zajęło przekonywanie i szukanie projektanta, który by się zgodził na takie uwarunkowania. Kilku mi odpowiedziało, że nasze przepisy nie pozwalają na takie rozwiązania, ale w końcu podjął się jeden z projektantów zaprojektowania takiej drogi. Widocznie spełnił wszystkie oczekiwania naszych przepisów, bo dostaliśmy pozwolenie na budowę i dziś finalizujemy i między innymi z dzisiejsze stwierdzenia niektórych osób, w zasadzie wszystkie są jednomyślne, że takiej drogi jeszcze nie widzieli, o takiej funkcji i takim układzie ruchu na tej drodze.
Jest pan, jak widać, wobec tego osobą bardzo upartą, skoro udało mu się panu przekonać do tego projektantów i osoby, które dopuszczały. Czy pana zdaniem w tej chwili tutaj to miejsce po otwarciu tej drogi ożyje, to muzeum stanie się takim właśnie miejscem, gdzie nie tylko cykliści będą mogli go odwiedzać?
Myślę, że to jest taki cel też usytuowania naszego muzeum, oddziału Muzeum Podlaskiego w Turośni i komunikacja rowerowa. Na zasadzie wszystkich inwestycjach, które wykonujemy drogowe, wykonujemy infrastrukturę rowerową. Natomiast nie ma jeszcze ciągłości tej infrastruktury, co niekiedy jest mi zarzucane, że no cóż z półkilometrowego odcinka ścieżki, jak ona się kończy w polu. Ale jeżeli ktoś się przyjrzał, jak inwestycje były prowadzone też w mieście Białystok, po prostu późniejsze następne inwestycje łączą te odcinki i mamy taki pomysł. Niebawem będziemy budować ścieżkę na pewnym odcinku w Niewodnicy Kościelnej, która też nie będzie jeszcze ciągłością z miastem Białystok, bo rozmawiamy z gminą Choroszcz i połączeniem z Klepaczami i ze Starosielcami z miastem Białystok, żeby były pełne ciągi łączące pewne odcinki możliwe do przemierzenia. Więc to jest taka konsekwencja działania i myślę, że w przyszłości ruch rowerowy, ruch turystyczny rowerowy i z miastem Białystok i innych grup turystycznych po prostu spowoduje, że będzie jeszcze więcej osób chętnych do zwiedzania naszego muzeum.
Gmina Turośl leży troszeczkę na uboczu tej głównych szlaków drogi do Łap, bo trzeba byłoby skręcić i zjechać tutaj, żeby dostać się do serca gminy, do jej stolicy. Ale to muzeum i stworzenie tych właśnie dróg to chyba jest ruch w stronę tego, żeby coraz więcej osób odwiedzało gminę.
Pewne przypadki, jak wspomniałem, spowodowały usytuowanie tego muzeum, ale pozytywne przypadki. Ono jest faktem niezaprzeczalnym, ale to, co wcześniej wspomniałem, mamy z powiatem wspólnie opracowany projekt dokumentacji na drogę łączącą właśnie dwie drogi 678 i 682, drogi wojewódzkie w kierunku Wysokiego Mazowiecka i Łap, skomunikowania z naszą siedzibą gminy poprzez modernizację drogi. Pierwszy odcinek już został wykonany od strony drogi 678 od miejscowości Tołcze. I proszę zwrócić uwagę, że przy modernizacji tej drogi został sytuowany ciąg pieszo-jezdny 3-metrowy, oddzielony zupełnie od pasa drogi i taki ciąg jest zaprojektowany do samej Turośni Kościelnej, więc łącząc tych kilka później odcinków będzie wiele wariantów i wierzę, że grupy rowerowe i z miasta Białegostoku, być może z innych miejscowości, z Łap, z Choroszczy, z Juchnowca, będą miały pretekst i możliwości, żeby korzystając z bezpiecznej drogi odwiedzić również muzeum, a to będzie promocja naszej gminy.
Panie wójcie, zaprosił pan, jak widziałem tutaj też kilku włodarzy z sąsiadujących gmin. Ma pan nadzieję namówić ich na takie same holenderskie drogi u nich na terenie ich gmin?
Namawiać nie mam zamiaru, natomiast nie była to premedytacja pełna z mojej strony, ale pewna tak, bo jak wielokrotnie rozmawiamy i mówię o takich drogach, to nie za bardzo wcześniej widząc takie drogi można łatwo wyobrazić, jak taka droga faktycznie wygląda, więc zaprosiłem włodarzy sąsiednich gmin, żeby też podnieśli rangę naszego wydarzenia, ale też zapoznali się, że można w ten sposób też budować infrastrukturę drogową i rowerową i wierzę, że bez namawiania do tego wrócą.
No i jedyny cyklista wśród otwierających, bo wszyscy pozostali to sportowcy, biegacze albo sportowcy tylko z deklaracji. To panie pośle, kiedy pan będzie tutaj testował na rowerze tę drogę?
Mam nadzieję, że jak będzie ten rajd rowerowy organizowany przez Muzeum Podlaskie spod ratusza w Białymstoku tutaj do Turośni Kościelnej, warto skorzystać z tej ścieżki, która towarzyszy drodze w samej Turośni Kościelnej. Rzeczywiście nietypowa droga, nietypowe rozwiązanie, gdzie ścieżka rowerowa jest praktycznie połączona z drogą dla samochodów i warto z takiego pomysłu skorzystać. To oszczędza miejsca, w wielu miejscach nie da się obok drogi przeznaczonej dla samochodów umieścić ścieżkę rowerową, a tu w jednym pasie drogowym są i ścieżka rowerowa, i trasa dla samochodów.
Jak się pan w ogóle zapatruje na to takie właśnie inwestycje? To jedna z nielicznych inwestycji, jeżeli chodzi o takie dosyć śmiałe infrastrukturalne imprezy, które, jakby tu powiedzieć, ostatnio są coraz rzadsze, a wygląda na to, że w przyszłości będą jeszcze rzadsze.
Niestety, nawet wykonawca w rozmowach kuluarowych narzekał na to, że brakuje w tej chwili przetargów organizowanych przez samorządy, przez instytucje publiczne. Widać wyraźnie, że brakuje pieniędzy publicznych wrzuconych na rynek. To będzie powodowało, że firmy budowlane będą musiały ograniczać zatrudnienie. Pewnie wiele z nich będzie miało nawet kłopoty z przetrwaniem. To pokazuje, jak polityka rządu Donalda Tuska będzie oddziaływała, już oddziaływuje na te biedniejsze województwa, jakim jest między innymi województwo podlaskie. Niestety dobry czas już minął, czas programów rządowych takich jak Polski Ład, które dawały ogromne środki gminom wiejskim, gminom biedniejszym, już minął. Dziś praktycznie wójtowie, samorządowie nie mają skąd brać pieniędzy na inwestycje publiczne.
Panie pośle, a sama gmina Turośń, leżąca trochę na uboczu, Muzeum, droga, to taki dosyć niezbyt częsty przykład gminy trochę leżącej w zaciszu, która ma tak dużo fajnych inwestycji, bo jak przejeżdżaliśmy jeszcze niedaleko, widzę, że był też remontowany Orlik. Tu się całkiem sporo dzieje. Mimo wszystko gmina jest bardzo konserwatywna i taka, powiedziałbym, opozycji do obecnego układu rządzącego. Na czym to polega?
Jest tu dobry wójt, który doskonale zna gminę, ale także bardzo dobrze obraca się, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków zewnętrznych. Od wielu lat pan wójt Jakuć potrafił zdobywać środki na budowę dróg, na remonty kanalizacji, ale i także na cele kulturalne, bo mówimy choćby o tym Muzeum Wołkowa, i potrafi zrealizować inwestycje, które są nieoczywiste. Rzadko się zdarza, aby gminy wiejskie miały muzea wychodzące poza lokalne tradycje, lokalny obszar, a Wołkow to przecież postać znana w naszym województwie, która jest symbolem, mistrzem fotografii. Wydawałoby się oczywistym, że powinno być to muzeum umiejscowione w Supraślu. Okazało się, że wójt Turośni potrafił sprowadzić jego zbiory, tu właśnie je wyeksponować i to miejsce będzie stopniowo żyło. Będzie przyciągało także ludzi z Białegostoku, będzie przyciągało turystów i na pewno ta infrastruktura drogowa, która na szczęście się polepsza, będzie także ułatwiała korzystanie z tych obiektów kulturalnych.
Pierwsza taka droga, pierwsza nie tylko w województwie, ale chyba w kraju. Pierwsza droga w stylu holenderskim, która łączy możliwości dla cyklistów i dla osób, które jeżdżą samochodami. Sposób na aktywność, jak zauważył wojewoda, ważna jest każda aktywność. I co ciekawe, dużo osób z różnych stron scen politycznych pojawiło się tutaj i zgodnie chwaliło burmistrza za to, wójta, przepraszam, za to, że potrafił zrobić realizację tak dużej inwestycji. Czy to dobrze, czy to źle? No cóż, czas pokaże. Na tą chwilę Grzegorz Jakuć może poszczycić się drogą, bardzo dobrą drogą do Muzeum Wołkowa, które naprawdę jest w dobrej technologii i bardzo nowoczesne. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
EMS. Efektywny trening. Tylko 30 minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta 4.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.